Partnerzy kanału: ELOCITY, Pstryk oraz FRANKO, ekspert wielkiego formatu. Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj na zewnątrz wymiana filtrów HEPA. W sumie tylko dwóch. Zobaczycie zaraz, że w środku są cztery filtry, cztery takie wkłady. <clears throat> Ja kupiłem jakieś tam no-name tak naprawdę, to nie są jakieś markowe rzeczy, ale idzie już tego znaleźć. Oczywiście można kupić cały filtr HEPA w Tesli. Kosztuje to chyba siedem i pół stówy, gdzieś takie okolice. No i przycebuliłem, oczywiście kupiłem na razie takie wkłady, zobaczymy, czy coś to da. W moim przypadku było tak, że już zaczął samochód parować ostatnio w taką pogodę, kiedy ładuje samochód na D C, no to całe wnętrze dos-, dosłownie zaparowywało. No i przyczyną prawdopodobnie jest właśnie zawalony filtr, który zresztą ostatnio stwierdziliśmy w evrepair, że no wymaga wymiany, więc zabieram się za to i pokażę Wam, jak to wygląda. Pod maską mamy oczywiście tę osłonę, bo filtr jest schowany właśnie tutaj pod tą osłoną. To jak widzicie, odchodzi banalnie. I tutaj ja Wam pokażę później na przebitce, macie dziesięć śrub, z tego co pamiętam, na Torxa T dwadzieścia chyba to się nazywa konkretnie. Dokładnie, bo to tego wziąłem i ten pasuje. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja to przyspieszę, więc będziecie słyszeli, ale jest, jest dziesięć torksów do odkręcenia, więc zabieram się za działanie. Wiecie co? Najprościej by było, z tego co widzę, zdjąć sobie również franka. To są raptem cztery śruby i będzie dużo łatwiejszy dostęp do tych dolnych tutaj śrub do, do tej osłony. Spróbuję zrobić to bez zdejmowania franka. No i nie obędzie się jednak bez demontażu franka, więc dziesiątka idzie w ruch i odkręcam aż cztery śruby, które tutaj są. No i oczywiście, o czym zapomniałem, to lampeczka, czyli przycisk też od, do otwierania franka od środka, jakby ktoś was zamknął.
No i mamy tutaj jeszcze trzy śrubki. Ukrywa. No i tak wygląda górna część filtra HEPA. To się oczywiście wyjmuje. Z tego się pozbywamy. Zaraz porównam Wam, pokażę Wam, jak wygląda nowy filtr dla porównania. Znaczy, czy to można wyjąć, bo gdzieś oglądałem, że można to wyjąć, ale to chyba nie wychodzi. To jest chyba pod spodem. Nie jest ekstra czysty, ale też w porównaniu do tego źle nie jest, więc to zostawiam. Nie chcę to wyjść, a nie chcę też tego zniszczyć. Trzeba by było to całe zdjąć, czyli odkręcić te śruby, wymienić całość z obudową, ale ja się zajmę tylko wkładem tym tutaj, tego robaczka wyjmiemy. Odpakuję nowe filtry i pokazuję Wam, jak to wygląda. No więc nowy filtr, stary filtr. Myślę, że nie trzeba przedstawiać. Dwa lata, osiemdziesiąt tysięcy niecałe kilometrów. Tak to wygląda. Wkłady kosztowały, nie pamiętam, coś koło stu złotych, te dwie sztuki. Tu od spodu wygląda to troszkę lepiej, no ale jest syf. Ewidentnie wymaga to wymiany. Patrzę, kto to produkuje. Ja mam auto produkcji chińskiej i filtr też jest chiński. I właśnie bardzo ważne rzeczy, airflow, czyli te, te strzałeczki. Z racji, że tutaj nam w tę stronę leci powietrze, to w ten sposób, w ten sposób to wkładamy. Tak? Jeszcze raz dla pewności. Airflow. Tyle. Wkładam drugi i mogę zamykać.
No i to tyle. Jak widzieliście, temat trwał dziesięć minut. Coś takiego. Jak się wie, gdzie co odkręcić, no to jest to banał. No i zobaczymy, co to przyniesie. Jeszcze kolejny etap to wymiana filtra kabinowego, bo też ma dwa lata i oczywiście wymaga wymiany. Więc filtr kabinowy również będę wymieniał, ale co do tego to oczywiście będzie osobny odcinek. A na dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!